Siemanko, witam Was w kolejny poniedziałek, czyli kolejny poniedziałek z życia <laughs> wagona. Tym razem w ten poniedziałek nie będzie robionej klatki, bo była robiona dosyć ciężko w piątek. Byłem we Wrocławiu, nagrywaliśmy materiały na KFD. Zrobiliśmy chyba z 7 filmów. Z 7 filmów, z czego tam kilka było takich mojego autorstwa, powiedzmy. Więc będzie śmiesznie i będzie co oglądać. Dzisiaj przysiady i barki, a widzicie już tupię, ściągnąłem buty już odruchowo, żeby nie tupać i Was <laughs> nie wkurwiać. Słońce jest przeokropne, suszy mnie non-stop, także musiałem się napić, ale jestem tylko człowiekiem, a nie wielbłądem. Na czym ja to skończyłem? Aha, Metroflex, nagrywaliśmy w Metroflexie wyciskanie. Bardzo fajnie mi to poszło. Powiem Wam tak, jeszcze półtora tygodnia temu na materiale z KFD, który wyszedł wczoraj, 190 dwa razy robiłem tak ciężko, tak powiem Wam, na tym materiale na Metroflexie 15 kilo do dwójek dokładałem, także jest coraz lepiej, a jeszcze nic nie biorę. Dzisiaj jest bodajże ostatni dzień czerwca. Nie wiem, który dzisiaj jest nawet. W każdym razie już jest coraz bliżej. Coraz bliżej bycia dużym i silnym. <laughs> Pójdę sobie jeszcze zrobić teraz badania przed cyklem. Sprawdzimy, jak tam estro, testosteronu. Jeszcze nie muszę sprawdzać, albo sprawdzę. Jak już będę szedł robić, to sprawdzę. Sorry. Prolaktynę sobie też sprawdzę. Morfologię sobie zrobię, wątrobę sobie zrobię. I jak odbiorę wyniki i będzie w miarę wszystko zjadliwe, to od razu już wchodzimy na cykl. <laughs> O, sorry, ale kurwa. Och, tyle czasu, tyle czasu czekać i się doczekam w końcu. Rusza prawdopodobnie seria. Dzisiaj dostałem taką opcję właśnie, propozycja na zasadzie Strange Wars, tylko w KFD, czyli jakieś tam walki, przykładowo pomiędzy mną i Sebą. Tam też padło nazwisko Małecki, więc pewnie Karol Małecki też zostanie w to zaangażowany. Może Big Mike'a się uda, o ile mu się będzie chciało, bo to tam nie wiem, czy kulturyści lubią takie rzeczy, ale jest teraz po starcie, więc może będzie miał ochotę się pobawić. Więc będziemy dobierać, wy też będziecie mogli mówić na KFD, jakie zestawienie byście widzieli i ewentualnie podawać jakieś przykładowe dyscypliny czy ćwiczenia, w których można się zmierzyć. Z mojej strony zaproponowałem, wiadomo, wyciskanie, no bo to jest mój konik. Wyciskanie na barki, zaproponowałem jakieś 70 kg i wyciskamy na barki przykładowo 20 razy, kto w jakim czasie. Jakieś dipy na poręczach, podciągania oraz zaproponowałem sprinty, powiedzmy 100 czy tam 200 metrów, z racji tego, że w sprintach jestem bardzo dobry.
Ja wiem, że to brzmi takie przechwałki, ale naprawdę w sprintach jestem mega dobry z racji tego, że mam dosyć sporo ATP nagromadzonego. Każdy wielki facet, który ma jakieś tam mocne siady czy coś, zawsze w sprintach będzie dobry. Niekoniecznie na długi dystans, bo przypuszczam, że jakbym teraz, mimo tego, że biegam teraz, robię cardio systematycznie, więc już ta wydolność się poprawiła, ale przypuszczam, że jakbym miał 2 km przebiec w ciągu, to bym się zeżygał. Dlatego wolę zrobić na maksa 100 czy 200 metrów. To były takie zaproponowane konkurencje przeze mnie. Co zaproponujecie Wy, to na pewno weźmiemy pod uwagę. Także zapowiada się bardzo ciekawa seria. Teraz, co dzisiaj taką <laughs> sytuację znajomy mi napisał, że jego znajomy... Zacznę od tego, dlaczego o tym mówię, bo dużo osób zarzuca, co on pierdoli, to jakiś kanał o sterydach i tak dalej, nikomu się to nie przyda. Już się przydało wielu osobom i nie robią nic głupiego. Co prawda ja też nie na wszystkie wiadomości odpisuję, bo no kurwa, no jak nie ma was 2 godziny, potem wchodzicie i widzicie 30 wiadomości, to się aż nie chce i się odechciewa. Do tego niektórzy zamiast zadać krótkie pytanie, to piszą cały elaborat, więc się po prostu nie chce. Ale wracając do tematu. Osoba, o której dzisiaj się dowiedziałem, wpadła na pomysł, że znaczy dotarło do niej, że coś jest chyba nie tak, że za dużo bierze tego testosteronu, gdzie tam po obliczeniach wyszło, że brał 2,7 grama. <laughs> Prawie kurwa 3 gramy testosteronu na tydzień. <laughs> Kurwa, grubo. Gdzie ja sam maksymalnie brałem gram 200. Znam osoby, które brały po 2 gramy, ale leciało to razem z hormonem wzrostu oraz ważyły po 150 kg, a tutaj zwykła osoba brała <laughs> kurwa prawie 3 gramy, więc powiedziałem, że zapłacę mu za badania, że chcę zobaczyć po prostu jego estradiol i tak dalej. Jak się okazało, osoba ta zrobiła badania, więc zostały mi podesłane te badania. Krew oczywiście całkowicie zjebana, RDW, hemoglobina, leukocyty, erytrocyty, kurwa, płytki krwi były powiększone ogromnie, hematokryt w górze, co tam jeszcze? Aha, nie zbadał sobie, te skali testosteronu nie znaliśmy, bo było tylko do 15, czyli zrobił w labie, które nie rozcieńcza dalej. Prolaktyna była bardzo wysoko, a nie brał nic, żaden z środków, który miałby podnosić prolaktynę, bo testosteron sam w sobie jako tako nie podniesie prolaktyny, chyba że właśnie poprzez wysoki estradiol, a on estradiolu nie zbadał, więc jeżeli prolaktyna już była na Jowiszu, no to ten estradiol też musi być wysoko. Czekam jeszcze, aż zrobię estradiol, <laughs> żeby to zobaczyć, bo to będzie naprawdę coś niesamowitego, takiego nie z tej ziemi, żeby brać prawie 3 gramy testosteronu na, powiedzmy, laika, no kurwa, coś jest nie tak, więc dlatego mówię bardzo często w swoich filmach, jak i co ewentualnie można dawkować, jakie można poczuć po sobie skutki uboczne, właśnie po to, żeby taka osoba potem jak zaglądnie na kanał, to sobie pomyśli, kurwa, on bierze gram, to czemu ja biorę 3 gramy, nie? No to jak widzicie, przynosi to jakiś efekt, Więc ja sobie dalej będę po prostu o tym nagrywał, będzie sobie ten durny koks pierdolił dalej do kamerki w swoim telefonie. A jeżeli komuś się to po prostu nie będzie podobać, czy nie będzie wynosił żadnych lekcji z tego, no przecież nie musi oglądać, tak? A zanim głupio skomentuje, niech się właśnie zastanowi nad takimi przypadkami, że są ludzie, którym naprawdę to może pomóc, albo wyjść z jakiegoś właśnie dołka hormonalnego, albo po prostu nie robić głupot, albo bardzo dużo osób tak samo rezygnuje z brania sterydów po jakiejś tam konsultacji ze mną, bo bardzo często zniechęcam do korzystania z racji tego, że jestem za tym cały czas, żeby to zawodowcy jednak lub osoby mające tam wynieść jakieś korzyści materialne z tego, czy do bicia rekordów, czy po prostu rozwijać swoją karierę. Wtedy to ma jakiś tam sens. Zwłaszcza kiedy inni biorą, to dlaczego on miałby nie brać, nie? Czy być tam powiedzmy najlepszy, czy jeden z lepszych, czy być tam po prostu w pierwszej dwudziestce, kurwa, i mieć fajną świadomość, że a, Boże, bo ja jestem czysty, ale byłem 18, kurwa, nie? W takim razie po co startować? Powiecie dla siebie samego. No to dobra, no startuj sobie, no jak nie masz ambicji na więcej, to tyle. Dla mnie bycie najlepszym jest powodem nawet do ogromnych poświęceń. Byłem w stanie zaryzykować zdrowie i zrobię to jeszcze raz, byleby zrobić ten pierdolony rekord świata, żeby zrobić te 408 kg. I kurwa zrobię to w tym roku, choćby skały srały i psy dupą szczekały, to ja te 408 kg kurwa zrobię, choćbym się miał zesrać. Potem sobie dopiero odpocznę. Także tyle. Ja idę trenować, nogi, bareczki dzisiaj, między innymi właśnie przez to, że będziemy robić tą serię z tych walk, póki jeszcze mogę się bawić, póki jeszcze nie skupiam się całkowicie na wyciskaniu, potem automatycznie wejdzie już tylko sama klatka, więc nie będę brał udziału w takich rzeczach. Lecę trenować.
Hej ziomeczku, jak się bawisz? Znowu wjeżdża ci Od roku do roku, znów za młodu, znów po roku, znów za wymiarze warunków,
<laughs> Siady skończone, robiłem dzisiaj wersję low bar. Mała aktywacja wcześniej, już mniej strzelało w to ścięgno, przeskakiwało. Wyrolowałem sobie przywodziciele, odwodziciele, czwórki, dwójki, pośladkowy aktywowałem poprzez hip thrusty, porozciągałem sobie staw skokowy, dużo, dużo takich rzeczy. Zrobiłem low bar, żeby sprawdzić, jak to się ma obecnie, bo przeważnie było tak, że jak robiłem ciągle high bar, to low bar był osłabiony, ale sprawdziłem sobie dzisiaj mobilność, co myślę, bardzo dobrze mi poszło. Cały ten czas, kiedy nie mogłem być na ciężarach, wykorzystałem na poprawę właśnie głębokości i mobilności, co myślę, udało mi się zrealizować w 100%. Ciężar, jaki zrobiłem na ostatniej serii, było 240 kg. Bardzo głęboko według mnie, a przynajmniej do tego, co robiłem wcześniej, z lekką, minimalną pauzą na dole. Wcześniej 220, tam już chyba puściłem w pierwszym napięcie na dole, ale to wszystko zobaczycie na filmie. Teraz sobie idę robić barki, jakieś hantelki, może wyciskanie żołnierskie siedząc, może push pressy, zobaczymy. Temat następny do omówienia jest taki, że Akademia KFD będzie organizować, jeszcze nie znam dokładnie terminów, ale będzie organizować szkolenia z zakresu bench press, czyli zrobimy z Sebą Akademię Wyciskania Leżąc, czyli będzie to takie Tour de Pologne, czyli będziecie wysyłać informacje, że jest taka i taka siłownia, czy taki i taki klub, który chciałby zorganizować szkolenie. Siema, mamy 10, 15, 20 osób na dane szkolenie, wpadajcie. I my robimy takie Tour de Pologne, objeżdżamy całą Polskę. Oczywiście wszystko jest certyfikowane z Akademii KFD. Będziemy szukać najlepszej dźwigni dla danych osób. Cała biomechanika, to już się tym Seba dokładnie zajmę, bo ja jeszcze nie mam aż tak dużej wiedzy odnośnie biomechaniki. Znaczy już coś tam kumam. W każdym razie u mnie to będzie takie typowe z własnego doświadczenia i z tych wszystkich lat przewyciskanych. A drugie, co będzie, to będzie szkolenie z dopingu. Ale będzie to wyjątkowe szkolenie z dopingu, bo będzie na tym szkoleniu endokrynolog zawsze, czyli szkolenia będą w pełni profesjonalne. Z mojej strony będzie to wyglądało z doświadczenia, z praktyki, z tego, co brałem, co odczuwałem, jak łączyłem środki, dlaczego łączyłem te środki, jak zbijałem to, jak zbijałem tamto, jak podnosiłem to, jak wyrównywałem, czyli jak wy to będziecie mogli robić, żeby nie zrobić sobie krzywdy, zasada łączenia środków, dobieranie środków pod konkretny cel i tak dalej, i tak dalej. A dodatkowo jeszcze endokrynolog opowie to wszystko od strony lekarskiej, plus będzie omówienie całego robienia odbloku, zastosowanie TRT, gdzie myślę tutaj akurat, jeżeli chodzi o odblok, endokrynolog jest strzałem w dziesiątkę. Będzie też omówienie skutków ubocznych, przy jakich środkach, jakie skutki uboczne, Na pewno nikt nikogo nie będzie zachęcał, natomiast będzie to miało na celu dokształcenie ludzi, którzy mają zamiar sięgnąć po środki i żeby sobie nie zrobili krzywdy, bo tak jak mówiłem, według mnie doping powinien być dla zawodowców, ewentualnie dla tych ludzi, którzy mają tam jakieś kompleksy ze swoją budową ciała i jeżeli miałoby się poprawić to samopoczucie czy jakiś tam standard życia, no to jak najbardziej testosteron, nie widzę przeciwwskazań. Tak samo z wiekiem produkcja testosteronu po prostu zanika. W Stanach na przykład normalnie przepisują zarówno hormon wzrostu, jak i testosteron i nikt nie ma z tym problemu. Ludzie chodzą, faceci zdrowi, biegają i tak dalej. Plus to życie seksualne mają o wiele, wiele lepsze niż taki powiedzmy 50-latek w Polsce, któremu lekarz tego nie przepisał. Tyle. Szkolenia omówiliśmy. Teraz idę robić barki. Po skończonych barkach powiem jeszcze jeden, myślę, bardzo fajny i ciekawy temat. Lecę dalej.
Możesz wyciągnąć kogoś z Ursynowa, nigdy Ursynowa z kogoś. Ty wierz mi na słowo, ziom, te bloki są na zawsze z tobą. Nawet jeśli uciekniesz, to zaczniesz na nowo, gdzieś za wielką wodą i postawisz dom z prywatną drogą. To zaczynaliśmy z niczym, jesteśmy stąd, koleżko. Żyliśmy w ciszy, jeśli wstydziłeś coś, to wiesz to już. Wiem, że tak jak ja, tu setki wspomnień masz, znajomą twarz czasu nie cofniesz, a chciałbyś to przeżyć.
Jedną. Dobra. Dobra. Woo!
Człowieku, pierdolę takie gadanie, wiesz co,
Wow.
Kolejny nowy
Spokojnie, nie muszę się śpieszyć.
Dobra, bareczki skończone. Miały jakieś wyciskane, były jakieś wznosy, było podciąganie do brody. To już nagrałem tylko jedną serię, bo to już nudne było. Fajnie, 60 do 4 na barki. Myślę, że więcej by było, tylko pierdoliliśmy się, żeby dołożyć te hantle. Zresztą co widzieliście na filmie. Także odrobinkę większe hantelki i to będzie fajne. Na razie są tylko 50 tutaj. Niestety, znowu tupię. Kurwa, nie ściągnąłem butów. Mniejsza z tym. Ostatnia informacja, która już okazała się na Facebooku, na vlogu, czy takiej zapowiedzi od Sebastianka, mojego ukochanego. Będziemy robić Explorery, czyli będziemy zwiedzać wszystkie, powiedzmy, takie nawiedzone miejsca, które zwiedzają, powiedzmy, ci fałszywi, <laughs> tacy co udają, nagrywają jakieś sztuczne rzeczy, więc będziemy zwiedzać i jak to się mówi, i będziemy dementować te wszystkie paranormalne zjawiska, a jedynym paranormalnym zjawiskiem, jakie będę tam po sobie zostawiał, to będzie właśnie <laughs> Super Saiyan. I przypuszczam, że to właśnie z jego powodu ludzie nie będą przychodzić <laughs> w te miejsca. Tyle. Idę sobie jeszcze porobić planki i standardowo moje 20 minut pseudo cardio. Na razie, do zobaczenia na następnym vlogu.